Płynącą z Ewangelii Chrystusowej. Ciebie prosimy.
Ojczyzna nasza jest w niebie.
Módlmy się za Polskę, aby przezwyciężyła wszelkie podziały i kryzysy, aby miała światłych i mądrych przywódców dbających o dobro wszystkich obywateli. Ciebie prosimy.
Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam.
Módlmy się za dyrekcję, nauczycieli i wychowawców Szkoły Podstawowej nr 1, aby napełnieni mocą Bożą przekazywali wychowankom nie tylko wiedzę, lecz także wartości moralne i duchowe. Ciebie prosimy.
Radosnego dawcę miłuje Bóg.
Módlmy się za wszystkich pracowników sekretariatu, pracowników technicznych, woźnych, pracowników stołówki, aby otoczenie okazywało im swoją wdzięczność. Ciebie prosimy.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili.
Módlmy się za dzieci uczące się w naszej szkole, aby wpatrzeni w przykład swojego patrona Adama Mickiewicza zdobywali to, co w życiu najważniejsze i wyrośli na dobrych Polaków i katolików. Ciebie prosimy.
Jam jest zmartwychwstanie i życie.
Módlmy się za zmarłych nauczycieli i wychowawców, którzy pośród nas żyli i pracowali, aby Bóg wynagrodził ich nauczania szczęściem wiecznym w niebie. Ciebie prosimy.
W czasie pomyślnym wysłuchałem Ciebie, w dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą.
Módlmy się za nas wszystkich, abyśmy nigdy nie ulegali błędnym naukom, lecz szli drogą, którą Chrystus wyznaczył. Ciebie prosimy.
Wszechmogący wieczny Boże, przyjmij nasze modlitwy, które z wiarą i ufnością do Ciebie kierujemy przez Chrystusa Pana naszego.
Bogu Najwyższemu pełni wdzięczności niesiemy dary. Światło, symbol wiary i wiedzy, którymi żyjemy i które pragniemy zgłębiać. Kwiaty, wyraz wdzięczności za życie i powołanie. Wino, które stanie się krwią naszego Pana, najlepszego nauczyciela. Chleb, niech się stanie Jego ciałem, aby nas umacniał duchowo na każdy dzień naszego trudu. Przyjmij je, Panie, i przemień na Twoją chwałę.